W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź.
Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź,
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
nadzieja zagości.
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź.
Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź.
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Powtarzamy słowa: Panie Jezu Chryste, Synu Ojca, ześlij Ducha Twego teraz na ziemię. Spraw, aby Duch Święty zamieszkał w sercach wszystkich narodów
Zamieszkał w sercach wszystkich narodów
i chronił je od upadku,
i chronił od upadku,
katastrofy i wojny. Niechaj Pani wszystkich narodów,
Niechaj Pani wszystkich narodów,
która kiedyś była Maryją,
która kiedyś była Maryją,
stanie się naszą orędowniczką.
stanie się naszą orędowniczką.
Amen.
Amen.
Moi kochani, przejdę teraz tak w całości jeszcze raz po wszystkich, moi drodzy, orędziach, aby jeszcze raz przybliżyć treść tych naszych orędzi.
Jak już Państwu mówiłem, w uroczystość Zwiastowania Pańskiego Pani Idzie Pederman 25 marca 1945 roku po raz pierwszy objawiła się Matka Boża. Do końca 1959 przekazała 56 orędzi. Te orędzia, które tam Państwo kupowaliście po polsku, to były z tego samego źródła, co my mamy w Polsce. Jeśli się na jakimś tam postoju zrobię zamówienia, to ja wtedy zamówię i nam mogą nawet na sobotę przywieźć, jak się złączę telefonicznie, bo nie chcę tego w ogóle magazynować, to dla zainteresowanych ściągnę szybko. Początkowo niewiele rozumiano z tych orędzi. Ich znaczenie odkryto często dopiero czasem, tak jak przepowiedziała Pani Wszystkich Narodów, to się okaże z czasem, 19 orędzie. I znaki znajdują się w moich słowach, 45 orędzie. W 25 orędziach przekazanych w latach 1945-1950 Matka Boża daje wiele napomnień, przepowiedni, ostrzeżeń, jak i również pełnych nadziei obietnic. Cały czas wskazuje na krzyż i na Pana Jezusa. W orędziu 9 mówi: najpierw powrócić do Niego, dopiero wtedy nastanie prawdziwy pokój. Więc te słowa nie są nam obce, bo całkowicie znane, moi drodzy, z naszych orędzi. Dzisiaj, kiedy śpiewaliśmy godzinki, moi drodzy, w naszej kulturze polskiej od XVII wieku problem Pani Wszystkich Narodów jest znany, tylko w innej formie wyśpiewywany. Zaraz wam tu znajdę tą modlitwę 704, ksiądz Siedlecki. Zaraz Państwu pokażę w modlitwie. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani Świata. Czyli nasi ojcowie w XVII wieku już problem Pani Wszystkich Narodów mieli rozwiązany. Tylko przychodzi czas, aby to, co było od wieków ukryte w Kościele, ujrzało w pełnym sensie interpretację i znaczenie, jakie Bóg przez Matkę Bożą chce dać. Czyli mamy to już, mamy, moi drodzy, w godzinkach Pani Świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Pani wszystkich narodów. Stąd też na obrazie tym, jak tam wokół kuli ziemskiej mają Państwo owieczki jasne, tam kilkanaście jest owieczek czarnych. To tyle do powiedzenia. Jeśli będziemy chcieli kiedyś bronić tych orędzi, to sięgajcie do modlitwy godzinek i do pierwszej modlitwy i tam jest już wszystko wyjaśnione. Po uroczystym ogłoszeniu dogmatu o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny 1 listopada 1950 roku Pani objawia się widzącej, stojąc na kuli ziemskiej, mówi: dziecko, stoję na tej kuli ziemskiej, ponieważ chcę być nazwana Panią wszystkich narodów. Dziś, kiedy wpatrywałem się w ten duży obraz, no lewa noga Matki Bożej jest na Polsce. To wyraźnie. Prawa łapie Holandię, a lewa dotyka Polski. 11 lutego 1951 roku Pani przekazuje modlitwę skierowaną do naszego Pana Jezusa Chrystusa. W tej modlitwie uprasza się zesłanie Ducha Świętego, jak to w 27 orędziu Matka Boża wyjaśnia, obecny czas jest naszym czasem. Jej modlitwa oraz obraz mają służyć i służą do przygotowania i zilustrowania nowego dogmatu o Maryi jako współodkupicielce, pośredniczce i orędowniczce. Dogmat ten wzbudzi wiele sporów i sprzeciwów, ale jego ogłoszenie jest już przesądzone. 31 maja 1954 roku dane jest widzące przeżyć tę tak wielką dla świata i ludzkości chwilę. Ogłoszenie nowego dogmatu rozpocznie dla ludzkości zgodnie z obietnicą Matki Bożej nową epokę. Czytam wam to orędzie. Gdy dogmat, to jest orędzie 50, fragment. Gdy dogmat, ostatni dogmat maryjnej historii zostanie ogłoszony, wtedy Pani wszystkich narodów ofiaruje pokój i prawdziwy pokój. Na razie mamy problem Sprzed 60 lat, bo byliśmy dziś na pielgrzymce i wszystkie obrazki są z przekręconą modlitwą, którą Matka Boża podyktowała do Pana Jezusa. A to jest jeden z warunków, moi drodzy, pokoju na świecie. Ostatnie zdanie jest przekręcone, uniknięto słowa, która ongiś kiedyś byłaś Maryją. W wielu swoich orędziach Pani ostrzega Kościół rzymski, rzymskokatolicki przed niebezpieczeństwami, które mu zagrażają. Podkreśla przy tym konieczność postępowania z wielkodusznością, miłością i prosi ludzkość o zwrócenie uwagi na orędzia, gdyż Królestwo 51 orędzie, Królestwo Boże jest bliżej aniżeli kiedykolwiek. Czyli tu was strategicznie czasowo pocieszę. To Matka Boża mówiła w 50 chyba szóstym roku, więc już upłynęło 60 lat. Także, a my idziemy z tą ideą w świat, także to jeszcze może być bitwa wieloletnia. To lepiej dla ludzkości, bo się ma czas, będzie miała się możliwość nawrócić. W ostatnich orędziach Pani mówi coraz bardziej stanowczo o Eucharystii. 53 orędzie. Zanim Pan Jezus Chrystus umarł, zanim Pan Jezus Chrystus wstąpił do nieba, zanim Pan Jezus Chrystus pojawił się na świecie i namówił do ludzi, dał wam wielkie misterium, wielki cud każdego dnia, każdej godziny, każdej minuty, siebie samego. 53 orędzie. 31 maja 1959 roku ma miejsce ostatnie 56. orędzie, w której Pani ukazuje się widzącej całej swej niebiańskiej świetności, w której to sam Pan wchodzi ze świętej hostyi w całej swojej chwale i majestacie. Będą mnie nazywać Matką. To Matka Boża zapowiedziała już w pierwszym orędziu. W pierwszym orędziu przekazanym w uroczystość Zwiastuna Pańskiego zawarta jest w zarodku tematyka wszystkich objawień. Zostało w nim przepowiedziane wyzwolenie Holandii. A Matka Boża pokazała wojska alianckie, amerykańskie, powiedziała, niedługo wrócą do domu. Jest prawdą, że Holandia dopiero się poddała przy końcu wojny, chyba 3 maja.
Bo alianci zostawili, bo tu były ogromne zgrupowania wojsk niemieckich, po prostu obeszli Holandię i parli na Berlin, szli na Niemcy. Bo Berlin kapitulował 9 maja. Mówiąc o różańcu, pani wspomina także o jakiejś innej, krótkiej modlitwie, która zostanie przekazana dopiero 11 lutego 1951. My tę modlitwę odmawiali, moi drodzy, na początku. Gdy Maryja przedstawia się widzącej jako Pani Matka, to tym samym uwidacznia już coś ze swojej odkupieńczej i pośredniczącej roli w dziele zbawienia. Ciężki krzyż zostaje położony przed widzącą, a który musi być przez nią przyjęty. Wskazuje na cierpienia, które przyjdzie jej doświadczyć z powodu orędzi. W tym czasie widząca ucieleśnia sobą całą ludzkość, która ponownie musi przyjąć krzyż, aby pójść drogą do Boga. Moi drodzy, na wykrot Matka Boża w pierwszym, moi drodzy, orędziu przyszła z potężnym krzyżem i panu Stefanowi Gwieździe kazała go podnieść. Ludzie, którzy byli na tym spotkaniu modlitewnym, widzieli, jak nieludzkimi siłami pan Stefan Gwiazda coś podnosi. Bo nie widzieli krzyża, widzieli tylko jego ogromny wysiłek. W pierwszym orędziu Matka Boża przepowiedziała wyzwolenie Holandii i mówi, by za nią powtarzała słowa. Pokażę, co zapowiedziała. Zaczynam więc za nią powtarzać słowo w słowo. Ona mówi bardzo powoli, unosi najpierw 3 palce do góry, potem 4, a następnie 5. Przy tym mówi do mnie, te 3 oznaczają marzec, bo to objawienie było w marcu. Te 4 kwiecień, a 5 maj. Była to zapowiedź uwolnienia Holandii 5 maja 45 spod okupacji hitlerowskiej. Wtedy pokazuje mi różaniec i mówi, jemu można to zawdzięczać, wytrwać. Po czym przerywa na chwilę i dodaje, modlitwa musi być rozpowszechniona.
I ona tu ma tą wizję z żołnierzami amerykańskimi, gdzie Matka Boża mówi, oni wkrótce do domu powrócą, wskazując na oddziały amerykańskie. Mówiłem wam, że większość, moi drodzy, objawień Matka Boża otrzymała. To jest ciekawostka. 35 w mieszkaniu w Amsterdamie. Tego nie wiedziałem. 2 w kościele świętego Tomasza w obecności wiernych. Jedno miało miejsce na miejscu przyszłej świątyni Pani Wszystkich Narodów i 18 było w Niemczech, gdzie widząca przebywała u znajomych w odwiedzinach. Pierwsze orędzia były nieregularne czasowo. W następnych latach przeważnie było 31 maja, a więc w dniu, który Pani zapowiedziała oficjalne uznanie jego nowego tytułu i ogłoszenie dogmatu. Niewątpliwie znakiem opatrzności jest fakt, że uznanie objawień Pani Wszystkich Narodów w życiu miało miejsce 31 maja. Z wszystkich orędzi, moi drodzy, wynika zasadnicze przesłanie, że Matka Boża chce przynieść Syna, Zbawiciela światu. W 21 pięciu objawieniach Matka pokazuje dramaty, wojny, kataklizmy. Przepowiedziała, że na Bałkanach wybuchnie wojna, to przeżyliśmy. Widzące są pokazywane obrazy katastrofy w Czarnobylu. Podobnie jest również z nadejściem nowego czasu. W miejsce czarnego gołębia, który musi zniknąć, nadleci gołąb biały. Tamten tematy te znajdziemy w poniższych fragmentach zaczerpniętych z pierwszych 25 orędzi.
I oto piszę, widzę nagle naszego papieża, a w dole Watykan. Potem widzę cały Kościół Rzymski. Ponad Watykanem widzę wypisane w powietrzu dużymi, wyraźnymi literami słowo encykliki. I mówi Matka Boża, to jest droga dobra. Pani mówi do mnie z naciskiem, ale nimi się nie żyje. Smutno mi. Nasz papież napisał tyle encyklik na ostatnim synodzie. Nasi biskupi bronili się tą nauką papieża, a oni mówią, że to już jest nieaktualne, to prywatne myśli papieża. Więc Matka Boża mówi konkretnie, tymi encyklikami się nie żyje. Nasz papież dał ich kilkanaście, kilkanaście adhortacji, są grube knigi o wielu aspektach życia. Wtedy widzę czarnego gołębia latającego nad naszym kościołem. Żaden biały. Mówi, ale czarny. Pani wskazuje na tego gołębia i mówi, to jest stary duch, który musi zniknąć. No więc, moi drodzy, tu jest ta radość, bo z tekstu wynika, że Matka Boża broni Soboru Watykańskiego. Natomiast interpretacje, to samo i u nas mówił ojciec Pio, posoborowe są, moi drodzy, rujnujące Kościół. Bo Matka Boża mówi, ten czarny gołąb to stary duch, który musi zniknąć. Widzę, jak nagle ten gołąb przemienia się w białego gołębia. Pan mówi, to jest nowy biały gołąb. On wysyła promienie na wszystkie strony, gdyż świat się chwieje. Jeszcze kilka lat i świat by zginął. Jednakże on przyjdzie i uporządkuje świat, ale oczekuje małą chwilę, oni muszą słuchać. Wtedy Pani bierze mnie znowu ze sobą. Idziemy dalej w głąb ogrodu, zatrzymujemy się przed dużym krzyżem. Pani mówi, przyjmij go. On cię poprzedził. Odmawiam i czuję, jakby wszyscy ludzie świata tak samo postępowali i odwracali się do krzyża plecami. Jestem pociągnięta za rękę i widzę Panią stojącą ponownie przede mną. Trzyma moją rękę W swojej i mówi znowu, chodź. Teraz więc jakaś świetlista, teraz widzę jakąś świetlistą, proroczą postać w długiej szacie. Idzie przed nami. To jest męska postać. W całości uduchowiona. Mężczyzna dźwiga wielki krzyż, który wlecze po ziemi. Jego twarzy nie widzę. To wszystko razem jest jednym promieniem światła. Oto idzie z krzyżem przez świat, ale nikt za nim nie podąża. Samotny, mówi Pani do mnie. On chodzi sam po tym świecie. Będzie jeszcze gorzej, aż do czasu, w którym stanie się coś strasznego i nagle krzyż stanie pośrodku świata. Teraz będą musieli nań patrzeć, czy chcą, czy też nie. Więc znalazłem jedno takie dramatyczne orędzie, moi drodzy, o świecie. Większość świata zalana wodą i później ta woda wyparowuje z ziemi, a na tej ziemi miliony kości i głów ludzkich. Napiłem się łyka wody. Holandia, bo Holandia, ale polska woda dzieci najlepsza. Nie żebym reklamę prowadził, ale wiecie, o jaką wodę chodzi. Wszystkie panie na my lubią ją pić. Powtarzam to zdanie, że Pan Jezus chodzi samotny po świecie i mówi do Pani, mówi Pani do mnie, On chodzi sam po świecie. Będzie jeszcze gorzej aż do czasu, w którym stanie się coś strasznego. Nagle krzyż stanie pośrodku świata. Teraz będą musieli nań patrzeć, czy chcą, czy też nie chcą. Wtedy widzę jakieś dziwne obrazy. Widzę swastyki pod krzyżem. Widzę, jak spadają, potem spadające gwiazdy, sierpy, młoty. Wszystko spada pod krzyż. To może być rzeka Ren, ale nie jestem pewien.
Wal, rzeka Wal.
Jak?
Wal.
Wal?
Rzeka Wal, która przez Arnhem przepływa.
Rzeka Wal mówią. Przez Arnhem. Zobaczcie, ile statków, dzieci.
To jest
Przyglądnijcie się, jaki tu jest ruch. Jak na Marszałkowskiej w Warszawie albo w Grzejni w Kórniku.
Naraz widzę Panią stojącą znowu z krzyżem. Ona mówi, módlcie się dalej, cały świat. Wskazuje na krzyż, mówi, cały świat musi jednak do niego powrócić, od największych do najmniejszych, od najbiedniejszych do najbogatszych. Ale to będzie kosztować wysiłek. Teraz widzę przed sobą kulę ziemską, kiedy Pani stawia na niej stopę i mówi, stawiam moją stopę na świecie. Pomogę im, doprowadzę do celu, ale muszą słuchać. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, księgę życia pisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej.